Punkt 13. Podjęcie uchwały w przyjęcia dokumentu Wielkie Jeziora Mazurskie 2020 Strategia. Myślę, że chyba wszystko zostało wyjaśnione, ale jeżeli jeszcze ktoś z Państwa ma wolę zabrania głosu, to bardzo proszę. Komisja już wyraziła pozytywną opinię, także w takim razie przechodzimy do procedury podjęcia uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie przyjęcia dokumentu Wielkie Jeziora Mazurskie 2020? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Uchwała została podjęta jednomyślnie. Punkt kolejny, 14. Podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do opracowania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla działki numer 44/1 w miejscowości Lipińskie. Uchwała omawiana na komisjach, tak?
Tak, tu chodzi.
Może tylko wyjaśnię.
Budynek tam, gdzie mieszkania.
Pani wójt może.
Chodzi o te mieszkania socjalne, gdzie mamy zapewnienie, że te mieszkania socjalne Agencja Nieruchomości Rolnych przekaże na własność gminie Miłki nieodpłatnie, z tym, że warunkiem jest to, że w planie zagospodarowania miejscowego musi być wpisane tak, że są to
Mieszkania socjalne.
cel mieszkaniowy. Natomiast nie mamy takiej wzmianki, bo to jest tylko część jakby, tak, tego planu, więc musimy wnieść tam taką informację, żeby ta procedura została właściwie, postępowanie zakończone i w najbliższym czasie te mieszkania zostaną przekazane na własność gminie, a jak wiecie Państwo, no, potrzeby mieszkań socjalnych są ogromne.
Na tamtą część nie ma w ogóle planu, więc tak.
Tak naprawdę z oglądu tych wszystkich mieszkań socjalnych wynika, że są one chyba w najlepszym stanie technicznym w odniesieniu do wszystkich zasobów komunalnych, które tutaj posiadamy w naszej gminie.
Ile tych mieszkań będzie?
Tam są dwa lokale. Jedno jest jednoizbowe z taką małą przyległym pomieszczeniem, a drugie jest mieszkanie dwupokojowe.
To budynek byłej szkoły, tak?
To jest budynek byłej szkoły i to są pomieszczenia na dole.
Czy jakieś jeszcze pytania?
Była tutaj komisja z Agencji Nieruchomości Rolnej, jak żeście Państwo widzieli, oglądaliśmy tutaj i te mieszkania socjalne i ustalaliśmy też możliwości sfinansowania i dofinansowania budowy tych oczyszczalni kontenerowych, o których wcześniej wspominałam.
Nie mamy efektu jeszcze, czyli nie mamy, miało być posiedzenie zarządu, także myślę, że na dniach otrzymamy decyzję z Agencji Nieruchomości Rolnej, jakie możliwe jest dofinansowanie ze strony agencji budowy kontenerowej oczyszczalni w Konopkach Nowych, bo muszę Państwu powiedzieć, że tak naprawdę ona już przestała funkcjonować. Od chyba wczoraj czy następnego dnia będzie odbywał się wywóz nieczystości, bo ona nie spełnia już żadnych norm. Także jest to na dzień dzisiejszy ogromny problem dla naszej gminy. No i musimy postarać się jak najszybciej ten problem rozwiązać. Jeżeli agencja podejmie decyzję, że dofinansują, myślę, że Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, w przyszłym tygodniu jestem umówiona z dyrektorem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, też w jakiś sposób nas wesprą, bo nie posiadamy ani spółka nasza, ani my na dzień dzisiejszy takich środków w wysokości około 700 tysięcy, żeby z własnych środków wybudować tę oczyszczalnię. Zresztą jest tutaj pan radny, wie, w jakim stanie jest ta oczyszczalnia. Tak naprawdę żadna modernizacja tam już.
Z chwilą wybudowania tego osiedla praktycznie nic tam się nie działo. Na chwilę obecną kozioł taki gruby pływa po tym zbiorniku. No i jeszcze tylko przez to, że upałów nie ma, to niezbyt ładnie pachnie w każdym razie przez całe lato.
Także jest to zadanie po prostu na już, na dziś. No staramy się, jesteśmy w kontakcie, czekamy na decyzję z agencji, no i też, tak jak wspomniałam, będziemy monitorować o wspomożenie w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska.
Ja mogę jeszcze tylko dodać, bo kiedyś rozmawiałem z człowiekiem, który troszeczkę zna się na tym, to mówił, że tylko zasługa, że ten ciek wodny, ten ruch melioracyjny wije się na długim odcinku, nim wpadnie do jeziora Łuby Wielkiej, to jeszcze te jezioro jako tako wygląda. Bo dużo nieczystości po drodze na tych meandrach rzecznych traciło.
Sprawa bardzo pilna. Bardzo proszę o opinię komisji.
Komisja zapoznała się z tym dokumentem i wyraziła pozytywną opinię, żeby przystąpić do opracowania miejscowego planu w miejscowości Lipińskie.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytania? W takim razie przechodzimy do procedury podjęcia uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie przystąpienia do opracowania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla działki nr 44/1 miejscowości Lipińskie, obręb geodezyjny Lipińskie? Proszę o podniesienie ręki. Uchwała została podjęta jednogłośnie.
Punkt kolejny, 15. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 6 na 30 z 2015 roku Rady Gminy Miłki z dnia 5 marca 2015 roku w sprawie zatwierdzenia taryfy dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków. W samej treści uchwały nie zmienia się nic. Zmiana dotyczy, pani sekretarz, punktu, że uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia, bo została wysłana publikacji. Tak, ona nie podlega publikacji. To jest ta zmiana. No, z rzeczy najistotniejsze pozostają tak.
To samo. I komisja tą uchwałę zaopiniowała też pozytywnie, że uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. To jest o ten punkt dodatkowy.
Jakieś pytania jeszcze ze strony Rady? W takim razie przechodzimy do podjęcia uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 6 na 30 na 2015 Rady Gminy Miłki z dnia 5 marca 2015 roku w sprawie zatwierdzenia taryfy dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt kolejny, 16. Podjęcie uchwały w sprawie uchylenia uchwały w sprawie ustalenia zasad korzystania z pomieszczeń szkolnych w szkołach, do których organem prowadzącym jest Gmina Miłki. Ta sama sytuacja jak w poprzedniej uchwale. Uchwała, zapis uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. A to jakoś pani sekretarz na etapie opiniowania nie wyszło przez Radę?
No właśnie, znaczy to jest uchwała, którą mówi Pan o tej taryfach.
Taryfy i teraz
Nie taryfy, w szkołach.
bo jest identyczna sytuacja.
Że pomieszczenia szkolne.
Identyczna sytuacja.
Bo tam był chyba błąd się wkradł przy podjęciu.
To nie, pomieszczenia szkolne
To jest co innego,
Nie, nie.
bo tutaj chodzi o uchylenie.
Nie może gmina ustalać cen, jak organem prowadzącym jest szkoła, coś takiego.
Chodzi o uchylenie tej uchwały, dlatego że okazało się, że zostały przekazane pomieszczenia w trwały zarząd, więc Rada tutaj nie jest władna, nie ma po prostu kompetencji do ustalenia tych zasad, nie ma podstawy prawnej, natomiast tę podstawę prawną ma dyrektor szkoły. Także to zarządzeniem dyrektor szkoły ustala.
Czy jakieś pytania jeszcze?
Nie ma.
Bardzo proszę o opinię komisji.
Opinia też jest właśnie, przychylamy się do uchylenia, jeżeli jest to troszeczkę, ma na to wpływ dyrektor szkoły, a nie my to opiniowaliśmy tą, że uchylamy pozytywnie. Wszyscy byli za uchyleniem tej uchwały.
W takim razie przechodzimy do podjęcia uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie uchylenia uchwały nr 7/40 2015 Rady Gminy Miłki z dnia 26 marca 2015 roku w sprawie ustalenia zasad korzystania z pomieszczeń szkolnych w szkołach, dla których organem prowadzącym jest Gmina Miłki? Proszę o podniesienie ręki. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt kolejny, 17. Wolne wnioski i sprawy różne. Bardzo proszę. A, bardzo proszę, Pani Radna.
Panie Wójt, ja bym prosiła o kosz do świetlicy, przy świetlicy, to nie dostaliśmy jeszcze do tej pory, nie.
A nie ma?
I również nie mamy pojemnika na szkło. Wiem, że we wszystkich miejscowościach są, jakieś pismo otrzymałam, że będzie postawione i też również nie ma. I zapytam o dalszy remont dróg, bo został przerwany, połowa dróg jest niezrobiona, no i oczywiście przez wieś.
Znaczy, które połowa dróg, bo tak jak jeździliśmy, to większość dróg tylko została ta
Bo my przyjechaliśmy tylko główną drogą, nie? A jeszcze do pana Marka nie jest zrobiona droga, pan Marek, pan Bajkowski, no i oczywiście przez wieś. Połowa tunelu. Żadna dziura nie załatana przy przystanku również nie. I czy pani rozważała już coś o zatoczce tej przystankowej dla dzieci, żeby miały gdzie siadać, gdzie?
No tutaj jakby nie podjęliśmy takiej decyzji konkretnej. W tej chwili realizujemy decyzję w Jagodnym Wielkim. Tam już trwają ustalenia i chyba pozwolenie już mamy. Jak zakończymy ten jeden etap, kolejny etap to jest dokończenie budowy czy przebudowy drogi w Bielskich, bo tam kwestia też niedokończonej tej zatoczki.
Mhm.
To co, że, przepraszam, w Danowie, nie w Bielskich, tak?
Do
Tam, gdzie żeśmy po prostu oglądali to, też trwają w tej chwili ustalenia, ponieważ jest to droga powiatowa z powiatem, jak będzie to realizowane.
Mhm.
Więc może po kolei zrobimy jedną rzecz, drugą, wtedy zajmiemy się kolejnej miejscowości zatoczką.
Mhm. Bardzo proszę o zapisanie sobie na program. Dziękuję.
Zwrócili się do mnie mieszkańcy bloków, chociaż to jest teren Sebastiana, ale byli akurat u mnie w sprawach naszego stowarzyszenia i poruszyli problem błahy właściwie, bo to jest koszt jednej ciężarówki kruszywa, żeby wzdłuż, jak się kończy betonowe ta kostka i ten odcinek, co jest do stacji Ujęcia te nasze pompy, wodociąg. Ten jest odcinek właśnie pełen wybitych takich dołków, zwłaszcza po deszczach, bo to idzie, dużo idzie tam do pana Mietka Lewieckiego transportu z torfem i zasypywanie żwirem nie ma sensu, bo to się wybija z powrotem, to wypłukuje się. Kruszywo, gdy jest wprowadzone, wciśnięte w takie, to spełnia swoje wymagania. To była prośba taka. A drugie pytanie to jest, naprzeciwko bloków zostały pozostałości po chyba to były, nie wiem co to były, szamba do tych bloków budowane. Co z tym terenem będzie robiło, bo czy to straszy tam troszeczkę. Ja tam pojeździłem troszeczkę po tych.
Wiem, o które chodzi tutaj ten teren.
No tam jest boisko i tam jest bardzo niebezpiecznie, bo tam dzieci próbują kopać sobie piłkę, żeby się o te betonowe, te wystające elementy i metalowe, i betonowe dodatkowo, żeby...
Z tym, że nie wiem też, czy to nie jest połączenie z oczyszczalnią, bo będzie taki problem, wiecie Państwo, że jeżeli dojdzie do zamknięcia oczyszczalni w Miłkach, tak, ścieki no, przekierowywane będą do Giżycka, do Bystrego, ale czy to nie będzie potrzeby pozostawienia jako takiej rezerwy awaryjnego, tak, zbiornika.
Awaryjnego.
Także nad tym zastanawialiśmy się.
No ale to tam trzeba.
Myślę, że tutaj w porozumieniu z aglomeracją, z panem Arkadiuszem Fajem zobaczymy, uzgodnimy, co z tym możemy zrobić.
Bardzo proszę.
Ja mam pytanie do Pani Wójt odnośnie tego naszego boiska, bo tam trwają prace związane z wyrównaniem terenu.
Mhm. Mhm.
Z tym tylko, że strasznie się ciągnie to niemrawo, bo są takie 3, 4, 5-dniowe przerwy. Przywiezie się trochę żwiru, przerwa, przyjedzie kat, trochę rozepcha. Już był taki sygnał, że więcej czarnej ziemi nie będzie i pozostanie piasek, wobec czego to praktycznie praca będzie niewłaściwa z uwagi na to, że ani żadna murawa na piasku na żwirze nie urośnie, a druga sprawa to będzie piłka siatkowa na piasku, a nie piłka nożna, wobec czego tej ziemi czarnej to trochę trzeba by było więcej i plantacja powinna być troszeczkę, jakby to powiedzieć, dokładniej zrobiona.
Dopilnuję tego.
I drugie pytanie, znaczy praktycznie pytanie, to praktycznie sygnał przy pracy komisji rewizyjnej akurat stwierdziliśmy, nie powiem, że to ewenement jest, ale spore zadłużenie w kwestii pozyskania środków z podatku rolnego, bo przypuśćmy są osoby, gdzie zadłużenie wynosi prawie 400 tysięcy, ponad 100 tysięcy, wobec czego patrząc na harmonogram, to zdaje się Komisja Rolnictwa w czerwcu zajmuje się tą problematyką.
My jako komisja rewizyjna to wstrzymamy się od jakichś działań, dopóki wy jakieś zdanie swoje nie określicie w tej materii, czy po prostu gmina wyczerpała wszystkie środki i możliwości prawne, żeby te osoby w jakiś sposób zobligować do tego. Także to
Zwróciłam uwagę na ten problem już wcześniej. Tutaj przeprowadziłam rozmowę z panią skarbnik i pani skarbnik z pracownikami pionu tego księgowego. Może pani Ada tutaj trochę przybliży temat.
Znaczy ja już przybliżałam temat na komisji rewizyjnej.
My wczoraj żeśmy poruszali rolnictwa i finansów,
Też rozmawialiśmy na komisji, tak.
że to musimy zaciągać kredyty, a nie mamy, właśnie mamy swoich dłużników, którzy no
na chwilę obecną ponad 500 tysięcy.
Są duże osoby, tak?
tak rozważaliśmy nawet ograniczenie troszeczkę wydatków na szkoły w ten sposób, żeby stworzyć w Staźwinach filię, nie filię już tylko w Staźwinach i ograniczyć w ten sposób wydatków, część wydatków na szkolnictwo, bo w tej chwili ponad połowa środków to idzie szkoły, a brakuje środków na remonty dróg, takie inne sprawy, sport, bo narzeka Olimpia tak samo na brak pieniędzy, zresztą wszyscy
Ogromna suma.
No ale Olimpia nie jest ważniejsza od szkoły.
narzekają.
No sorry, no przesadzajmy.
No nie zgoda, ale mówię, że są inne jeszcze no. Ale nie możemy całego też budżetu przeznaczać praktycznie na szkoły, nie?
Ale zauważcie, że w szkołach też się dzieje.
Olimpia jak będzie grała, albo spadli, albo spadli.
Na przykład kwestia wymiana pieca w Staźwinach będzie generowała oszczędności, także
No, ja poproszę tylko chwilę uwagi, że jeszcze oprócz pieca to tam okna należałoby wymienić, więc sam piec chyba niewiele daje, jeżeli okna są nieszczelne.
tak, trochę okien jeszcze trzeba wymienić.
No ale w tym roku nie mamy, nieplanowany. W planie finansowym nie ma środków na remonty w szkołach. Mamy niewielką kwotę w planie finansowym na wymianę systemu grzewczego w zespole placówek oświatowych w Miłkach. To jest koszt 180 tysięcy, tak dobrze pamiętam Pani Ado? Taka kwota. No ale jeżeli mówimy o wymianie systemu grzewczego, to my na pewno w takiej kwocie się nie zmieścimy, ze względu na to, że tak naprawdę ogrzewanie w łączniku w zespole w ogóle nie funkcjonuje, czyli kaloryfery w ogóle nie grzeją, w tej świetlicy mniejszej także. Także no tutaj poza tym trzeba wymienić tak naprawdę oprócz pieca, no i wszystkie kaloryfery, wszystkie rury w tym starym budynku szkoły, więc nie wiem jeszcze jaki by...
To nie jest uchwała, my po prostu szukaliśmy tylko po prostu, gdzie znaleźć te pieniądze na brakujące na inwestycje. Rozmawialiśmy to luźno.
Ale jak można szukać oszczędności w szkole, która ma najlepsze osiągnięcia?
No.
Najpierw dłużników ściągnijmy.
Święte słowa.
Tylko w jaki sposób, proszę podać, bo my tutaj wszystkie pisma.
Powiem Państwu tak, no wszystko jest robione, tak jest termin płatności podatku. Mija termin płatności podatku, idą upomnienia. Jeżeli upomnienia nic nie dają, wracają upomnienia, mija termin, idzie windykacja do Urzędu Skarbowego. W momencie, kiedy to już nic nie okazuje się, że to nie działa, idzie sprawa do komornika, więc to nie jest tak, że my nic nie robimy z tymi długami, tak? One są cały czas, tylko że my po prostu no nie możemy pójść zapukać, panie, weź pan, daj nam pieniądze, tak?
Dobrze. Ale ja przepraszam, na razie tego tematu nie łykałem z uwagi na to, że to świeży temat, który się pojawił.
No.
Kwestia wpisania takiej osoby do rejestru dłużnika. Sprzedanie tego długu dla firmy windykacyjnej.
Tak.
Czy jest to możliwość taka prawna? Z tego tytułu, że o ile zmiana komornika, o ile ten jest bardzo nieruchliwy, może drugi znajdzie się, który znajdzie te środki.
Znaczy no tutaj trzeba by się...
No bo z tego co wiem, to panowie posiadają mienie i tylko kwestia wskazania dla komornika, o ile nie potrafi znaleźć tego. A przy piśmie akurat, że posiada działkę tako i tako, no to komornik no niestety wtedy będzie z jego strony zaniedbanie, o ile on tego nie ruszy.
Zawsze może ją zablokować, to nawet nie przepisze, nie sprzeda, nie zrobi nic.
Bo to i tak jest na hipotece, to i tak z nim nic nie zrobi, bo ma hipotekę obciążoną naszymi podatkami, tak? Nie tylko naszymi, bo również są tam banki i inne instytucje.
No ale słuchajcie, po prostu niektóre osoby żerują na cwaniactwo. Ja na przykład niedawno dowiedziałem się, że osoba chroniąca swoje mienie w krzakach chowała na jedankach sprzęt, ciągniki i sprzęt rolniczy, po to tylko, żeby ukryć przed komornikiem. Także bądźmy sprytniejsi akurat, albo szukajmy możliwości prawnych, albo ewentualnie informacji, co można by było komornikowi podpowiedzieć, o ile on nie ma dotarcia do źródeł informacji. No już moim zdaniem takie nawet zgłoszenie faktu, wpisanie do rejestru dłużnika też wiele, wiele spraw komplikuje dla takiej osoby. Bardzo proszę, panie.
Ja chciałbym poprosić o śmietniki przy stadionie u nas w Miłkach, ponieważ nie ma. A <clears throat> średnio co 2 tygodnie są odbywane rozgrywki ligowe. No i pozostaje góra śmieci. Później pani jedna chodzi i sprząta po niedzieli. Może dlatego, że nie ma śmietników. Takiego śmietnika też nie ma na placu zabaw, na tym nowym placu zabaw. Dodatkowo zabawki, które są na tym placu, są już w pewnym małym stopniu zdewastowane. No bo jak nazwać inaczej brak kilku istotnych desek w elemencie konstrukcyjnym, gdzie chodzą po tym dzieci i nie trudno o jakiś wypadek.
Powiem tak, że jest to odpowiedzialność dyrektora, tak? Dbanie i o bezpieczeństwo dzieci i kontrola sprzętu, który należy jest dyspozycji szkoły i ewentualnie no, zgłaszanie potrzeb czy też napraw. Także tutaj zgłosimy to dla pani dyrektor. Mówiąc szczerze, wcześniej, kiedy byliśmy, oglądaliśmy tę inwestycję i byliśmy zarówno na placu zabaw, to jeszcze nie widzieliśmy braku. Tu nie była tylko ja, była pani Małgosia, był pan Bojarski. W takim razie może to jakieś ostatnimi czasy tak się wydarzyło, tak? Ale zwrócimy na to uwagę.
Tak, to w ciągu ostatniego czasu faktycznie te elementy ktoś uszkodził. Mam pytanie właśnie, czy istnieje możliwość ustawienia ławki na tym placu zabaw? Bo kiedy przychodzą rodzice, to nie mają gdzie usiąść, podczas gdy dzieci tam są na tych obiektach. Także gdyby powstała tam ławka, byłoby super. To są głosy mieszkańców, ja sobie tego nie wymyśliłem sam.
Dobrze.
Innymi głosami są też kwestie dotyczące wodociągu na Miechy i na ulicę Suwalską w Miłkach. Są mieszkańcy, którzy wyrażają aprobatę w tej kwestii, chcieliby się dołączyć do wodociągu. Wiadomo, że to by zmieniło koszt całego pakietu. Wiadomo, jakie są też koszta budowy wodociągu, ale są też mieszkańcy, którzy nie chcą podłączać się do wodociągu. Chcieliby zbudować swoją własną przydomową oczyszczalnię ścieków oraz studnię. I myślę, że w tej sprawie warto by było w najbliższym czasie przeprowadzić konsultacje społeczne i zobaczyć, czy to będzie się kalkulowało, czy może bardziej będzie się opłacało wybudowanie tej przydomowej oczyszczalni ścieków. I jeszcze, jeżeli mogę pozwolić sobie, skoro jestem przy głosie, chciałbym zwrócić uwagę, że podczas 25-lecia samorządności terytorialnej, gdzie zostało oznaczonych wiele osób za zasługi, zabrakło wyróżnienia dla Ośrodka Kultury, dla pana dyrektora, który prawie 8 lat pracuje na placówce, zmienił ośrodek nie do poznania, sprawił, że do Miłek przyjeżdżały i będą przyjeżdżać bardzo dobrzy muzycy, tacy jak pani Banaszak, pan Sojka i tak dalej, i tak dalej.
Od razu odpowiem. Zwracałam się do Państwa z taką informacją wcześniej, że oczekuję wskazań Państwa jako osób, które mają bezpośredni kontakt z mieszkańcami poszczególnych miejscowości, jak również do sołtysów, tak? I te informacje, które do mnie zwrotne wróciły, te osoby zostały wyróżnione. Nie było moich typów, jakby, bo ja Nie mam kontaktu bezpośrednio z poszczególnymi miejscowościami. Wpłynęła propozycja tutaj z Konopek Nowych, wpłynęła propozycja z Rydzewa, wpłynęła propozycja od pana sołtysa z Miłek. Nie nagradzaliśmy dyrektorów jakby naszych jednostek wszystkich, ze względu na to, że w pierwszej wersji naszych tutaj ustaleń doszliśmy do wniosku, że nagrodzimy przewodniczących rad wszystkich i radnych, sołtysów, którzy sprawowali swoje funkcje 3 kadencje bądź dłużej, ze względu na to, że tych wszystkich osób do wyróżnienia, gdybyśmy chcieli wszystkich nagrodzić, to wyszło, Pani Małgosiu, ile? Prawie 90, tak? Czy tam około 100. W związku z tym no, trwałoby to niezmiernie długo i tak trwało to dość długo. Spodziewaliśmy się, że to będzie sprawniej przebiegało. Być może ma pan rację, tylko że wtedy byśmy się zastanawiali, tak, mieliśmy dyrektorów wcześniej różnych i wtedy trzeba byłoby jeszcze ten katalog jakby rozszerzyć. Takie jest moje wyjaśnienie.
Tak, tylko że warto zwrócić uwagę, że Ośrodek Kultury jako jednostka samodzielna tutaj, ale podległa,
Myślę, że jest tyle różnych rocznic jeszcze.
przeżył ogromną transformację i wizualną, i też strukturalną w środku.
Myślę, że jest tyle jeszcze przed nami różnych rocznic, uroczystości, że na pewno wykorzystamy.
Także warto by było pomyśleć w tej sprawie, prawda?
Tutaj było główne nastawienie to, żeby, ponieważ jest to Dzień Samorządności, więc pomyśleliśmy o tych osobach odpowiedzialnych, czyli wójtach, radnych i sołtysach. Później spłynęła propozycja, że ewentualnie osoby, które w jakiś sposób według sołtysów i radnych wyróżnili się na tle własnej miejscowości. To tylko takie było uzupełnienie.
A i jeszcze nawiązując do Pani wypowiedzi wcześniejszej, chciałbym wyrazić ogromną chęć poprowadzenia takiego zespołu w ramach inicjatywy społecznej raz w tygodniu, zwłaszcza że ja jestem już związany z Ośrodkiem Kultury, bo sam jestem muzykiem i z wielką przyjemnością w okresie letnim dzieciom w wakacje zorganizować czas.
Bardzo mi miło. Czyli mamy już nowego instruktora do zespołu
Także
Cieszymy się bardzo, bo mieliśmy
mojego.
sprawa jest rozwiązana.
zamiar i tak pana wytypować, panie. Ale cieszymy się.
Bardzo dziękuję za tą inicjatywę społeczną.
Patrzyliśmy w tamtą stronę.
Ochotnicy nienawidzą.
Tylko dzieci, żeby chciały chodzić.
Myślę, że
O, bo to jest zawsze największy problem.
takie były deklaracje ze strony dzieci i młodzieży, która tutaj uczestniczyła w tym naszym spotkaniu. A było tej młodzieży i tych dzieci dość sporo. No, myślę, że około 40 osób. No i dzieci wypowiadały się dosyć swobodnie na temat swoich oczekiwań, troszeczkę może pomagałyśmy, tak, nawiązywałyśmy do tej rozmowy, ale myślę, że bardzo istotne było to, żeby Też wyzwolić w młodzieży i w dzieciach taką inicjatywę też społeczną, tak, żeby coś nie tylko w ramach szkoły, bo w szkołach na terenie szkoły dzieci robią bardzo dużo, działają bardzo fajnie, natomiast żeby też miało to przełożenie na społeczności lokalnej i tym bardziej, że Ośrodek Kultury posiada naprawdę dobry sprzęt muzyczny, zupełnie niewykorzystywany na dzień dzisiejszy, tak? Także tutaj to zaangażowanie młodzieży czy też dzieci byłoby fajne w tym kontekście, że nawet sprzęt zakupiony za duże pieniądze mógłby być w jakiś sposób wykorzystany.
I jeszcze korzystając z okazji, że jestem przy głosie, chciałbym tylko zaprosić Państwa wszystkich bardzo serdecznie na festyn sołecki, który odbędzie się w najbliższą niedzielę u nas w Miłkach na parkingu, nowym parkingu Ośrodka Kultury w Miłkach. Od godziny 19 do godziny 23. I będziemy prosili strażaków o pomoc.
To w niedzielę czy w sobotę jest?
Sebastian to w sobotę.
To w sobotę to.
W sobotę.
30. W niedzielę jest Dzień Dziecka.
W sobotę. Tak jest.
To może ja jeszcze tylko dopowiem.
Dziękuję bardzo za pozwolenie.
Nasze Stowarzyszenie Młodych Rodziców pod Chmurką w naszej miejscowości organizuje bardzo fajny konkurs pod egidą Tu mieszkam, tu żyłem, tu chcę wrócić. Piękna jest gmina Miłki. Nagrody, z tego co słyszałem, to mają być dosyć fajne, bo między innymi oblot motolotnią, jako pasażer oczywiście. <laughs> Także bardzo proszę, tam zdaje się na stronie już jest informacja, proszę się zapisywać, a pięknych stron, miejsc mamy jednak dużo i warto by było to w jakiś sposób
Jest. Tak, i na stronie gminy też.
Warunki uczestnictwa są tam uwzględnione, tak?
uwiecznić. Tak jest regulamin.
Pani radna jeszcze, bardzo proszę.
No, nareszcie. Pani wójt, pierwsza moja rzecz to do pani się zwracam z prośbą ponownie. Chodzi mi o działkę w Danowie, o której tam już kiedyś rozmawialiśmy w poprzedniej kadencji. Pod koniec kadencji była tam właśnie mowa o przejęciu przez gminę na rzecz gminy po prostu, że to będzie plac zabaw dla dzieci.
Tej działki agencji, tak?
Tak, działki agencji. I dzierżawcy na dzień dzisiejszy tamci, no oni nie mieli żadnych tam praw prawdopodobnie do tej działki, agencja im odmówiła, działka zostanie teraz wystawiona do przetargu. Moja prośba jest taka, żeby ponownie wystąpić do agencji ze względów, nie wiem, przytoczyć kilka argumentów. Najważniejsze to jest to, że to jest ostatnia działka we wsi, która będzie mogła służyć po prostu dzieciom. Na dzień dzisiejszy gmina nie ma ustalonych praw tak jakby do udziałów, na